Liczby dwa x, piętnaście oraz osiem w podanej kolejności są pierwszym, drugim i trzecim wyrazem ciągu arytmetycznego. Naszym zadaniem jest wyznaczenie liczby x. Zadanie to rozwiążemy poprzez wyznaczenie różnicy ciągu arytmetycznego. Z których dwóch wyrazów możemy wyznaczyć tą różnicę? Oczywiście możemy ją wyznaczyć z wyrazu drugiego i trzeciego. Są to dwa kolejne wyrazy, czyli od wyrazu trzeciego odejmujemy wyraz drugi i otrzymujemy w ten sposób naszą różnicę, która w tym wypadku jest liczbą ujemną i jest równa minus siedem. Zatem teraz jeżeli do pierwszego wyrazu, czyli do wyrazu zawierającego x, do wyrazu postaci dwa x, dodamy naszą różnicę, czyli tak naprawdę odejmiemy minus siedem, bo dodaliśmy minus siódemkę, to otrzymamy drugi wyraz naszego ciągu, czyli piętnastkę. Otrzymaliśmy zatem znowu równanie z x, którego rozwiązaniem jest x równy jedenaście. Czyli odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź C.